W ostatnią środę września radni miasta Ostrów Mazowiecka spotkali się na kolejnych obradach. Sesja rozpoczęła się od podjęcia uchwały o nadaniu honorowego obywatelstwa miasta księdzu kanonikowi Stanisławowi Gadomskiemu. Urodzony na Kurpiach duchowny, po ukończeniu seminarium duchownego w Łomży, posługę kapłańską pełnił w wielu miastach, w tym w Ostrowi Mazowieckiej, w której zamieszkał na stałe po przejściu na emeryturę. Ksiądz jest kapelanem Ostrowskiej Solidarności od lat osiemdziesiątych, a w swoich homiliach wielokrotnie odwoływał się do patriotyzmu i poszanowania ojczyzny. Uchwała o nadaniu księdzu Gadomskiemu honorowego obywatelstwa miasta podjęta została jednogłośnie. Ksiądz Gadomski nie ukrywał wzruszenia i dziękował za wyróżnienie. Przyznał, że czuje się ostrowianinem od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy przybył tu jako wikariusz i pokochał to miasto i tych ludzi.
I będę mówił dobrze o tym mieście, a tyle dobrego się dzieje. Zawsze trzeba dobro najpierw zauważać i z tego się cieszyć.
Następnie radni pozytywnie ocenili funkcjonowanie podstawowej opieki zdrowotnej w mieście. Podkreślono, że ostrowskie przychodnie posiadają certyfikaty akredytacji jako jedne z zaledwie dwustu pięćdziesięciu na około sześć tysięcy przychodni działających w całym kraju. Kierownicy P O Z ów krótko rozmawiali o sytuacji epidemiologicznej, a także o trudnościach związanych ze starzejącą się kadrą medyczną i z dostępem do lekarzy. Radni wprowadzili później zmiany w budżecie, w tym zwiększając o prawie czterysta tysięcy złotych środki na przebudowę ulic Prusa Lubiejewska, o dwieście pięćdziesiąt tysięcy powiększając budżet przeznaczony na przebudowę ulicy Wołodyjowskiego, a także dokładając piętnaście tysięcy złotych na budowę boiska przy szkole podstawowej numer dwa. Rajcy podjęli również szereg uchwał związanych z programem gospodarowania mieszkaniowym zasobem miasta, z regulaminem dostarczania wody i odprowadzania ścieków oraz z nawiązaniem współpracy z gminą Zaręby Kościelne w zakresie dowozu dzieci do szkoły specjalnej w Lubiejewie. Nadano też nazwy dwóm ulicom odbiegających od Sielskiej – Przyjemna i Serdeczna. W punkcie poświęconym realizacji inwestycji rozmawiano o remoncie ulicy Prusa Lubiejewska, o przebudowie Sikorskiego, o rozpoczynającym się wkrótce remoncie ulicy Wołodyjowskiego. Poinformowano również o otrzymaniu pozwolenia na budowę nowej szkoły i przedszkola przy ulicy Partyzantów. Niedługo ma zostać ogłoszony przetarg na wyłonienie wykonawcy. Najdłuższa dyskusja wywiązała się w punkcie związanym z rozstrzygnięciem konkursu na dotacje dla klubów sportowych. Dokładniej o sprawie opowiadaliśmy w reportażu z poprzednich obrad Rady Miasta, który dostępny jest na naszym kanale na YouTube, na Facebooku oraz na stronie internetowej w w w kropka t v ostrow kropka p l.
Konflikt związany jest ze zmianą sposobu podziału środków dla klubów sportowych działających na terenie naszego miasta. W ogłoszonym w drugiej połowie czerwca konkursie wyznaczono siedem zadań w ramach sportów kluczowych, czyli piłki nożnej, koszykówki i lekkoatletyki. W regulaminie znalazł się zapis, że konkurs rozstrzygnięty zostanie poprzez wybór tylko jednej oferty w ramach jednego zadania. W większości przypadków obecnie w mieście i tak tylko po jednym klubie specjalizuje się w danej dziedzinie. Na przykład K S Ostrovia trenuje dorosłych piłkarzy i kobiety, Klub Koszykówki Sokół szkoli seniorów w rozgrywkach ligowych i w rozgrywkach trzy na trzy, a M K S Ostrowianka zajmuje się ostrowskimi lekkoatletami. Jeśli chodzi jednak o kształcenie dzieci i młodzieży w piłce nożnej, tym zajmują się trzy kluby: K S Ostrovia, M K S Ostrowianka i Piłkarskie Stowarzyszenie Football Dreams Passion. W poprzednich latach każdy z nich otrzymywał jakąś część dotacji, a w wyniku tegorocznego konkursu wszystkie środki otrzymał jeden – M K S Ostrowianka. Jak tłumaczył burmistrz, uznali, że lepiej wybrać jednego wykonawcę, który będzie współpracował z pozostałymi klubami, tworząc zgrany system kształcenia piłkarskiego. Środowisko sportowe bardzo się podzieliło, bo część uważała, że brak dotacji może spowodować problemy finansowe w pozostałych klubach, a owa różnorodność w wyborze klubów przez rodziców i dzieci jest dobra i działa na korzyść kształcenia młodych piłkarzy. Przedstawiciele Stowarzyszenia Football Dreams Passion i K S Ostrowi, czyli klubów, które w zakresie szkolenia dzieci i młodzieży w piłce nożnej dotacji nie otrzymały, zgłaszali wiele zastrzeżeń co do wyników konkursu. Skarżyli się na brak uzasadnień, jak również na to, że nadal nie wiadomo, jak wspólny system piłkarski ma wyglądać. Część radnych wyrażała niezadowolenie, że burmistrz nie odwołał konkursu i nie zmienił regulaminu, mimo że Rada Miasta na poprzedniej sesji przyjęła stosowny wniosek. Uważali, że tak skonstruowane dotacje dzielą trenujące dzieciaki na lepsze i gorsze. Burmistrz bronił swojego zdania z poprzedniej sesji, zaznaczając, że działa zgodnie z przepisami i z miejscową strategią rozwoju sportu. Mówił o tym, że władzom samorządu zależy na poprawianiu jakości kształcenia sportowego. Stąd też konkurs podzielił środki aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, by zapewnić klubom stabilność finansowania, ale w konkretnych specjalizacjach. Radny Henryk Wilczewski, związany z klubem K S Ostrovia, wskazywał na zasady, zgodnie z którymi, by klub mógł startować w ligowych rozgrywkach seniorów czy kobiet, musi i tak prowadzić również szkolenia dzieci. Włodarz Ostrovii argumentował za to, że samorząd pomaga klubom nie tylko pieniędzmi, ale i infrastrukturą sportową. Poza tym piłka nożna nie jest najważniejszym wydatkiem miasta, a budżet ma swoje granice. Całość dyskusji mogą Państwo posłuchać, oglądając transmisję z obrad sesji dostępną na kanale Rady Miasta Ostrów Mazowiecka w serwisie YouTube.